Wiele warto, ale nie warto tego przegapić. Dreame H12 Pro FlexReach jest na promocji. To model o tyle ciekawy, że sięgnie wszędzie, bo może się praktycznie położyć przy ziemi, nic się nie będzie z niego wylewało, nie będzie miał problemów z zasysaniem brudów czy mopowaniem. To zasługa technologii FlexReach. Zasysa duże brudy, rozlane płyny, myje podłogę, a to wszystko pod szafą lub regałem bez problemu. Ma 4 tryby, w tym automatyczny, więc nie musicie kombinować podczas sprzątania. Jest też bardzo fajnie bezobsługowy pod innym kątem. Ma taki system Tangle Cut, a to oznacza, że na bieżąco rozcinane są włosy, które mogłyby się nawinąć na wałek. Idealne rozwiązanie dla osób mieszkających na przykład ze zwierzakami. Może też się sam umyć. Po odstawieniu go na stację włączamy tryb samoczyszczenia, no i dwukierunkowo pozbywa się zabrudzeń z wałka, ale również dodatkowo suszy rolkę w 90 stopniach Celsjusza. Można ustawić mniej, ale po co? W 5 minut można mieć w taki sposób suchy wałek. Dzięki temu nic nieprzyjemnego na nim się nie rozwinie. Na przykład pleśnie, grzyby, bakterie, no jak jest sucho, to jest ok. Odkurzacz teraz jest taniej i moim zdaniem